Mamy tutaj dwa rodzaje napisów. Jeden to jest taki, w którym mamy pojedynczy kontur, a drugi, który pozwala nam na obróbkę wewnątrz tego konturu. I dlatego też grawerowanie przygotujemy na dwa sposoby. Jednym z nich jest użycie do tego celu obróbki konturów. Ale zanim to zrobimy, zdefiniujmy frez do grawerowania i narzędzie to zdefiniujemy jako frez stożkowy. Z zakładki Technologia wybierz definiowanie narzędzia. Tutaj wybierz frez walcowy. Numer narzędzia 18, numer korektora też 18, długość 50, średnica 16. Tutaj wybierzmy stożek i kąt stożka 30 stopni i jako mniejsza średnica 0. Zdefiniuje to nam narzędzie o kącie wierzchołkowym 60 stopni z ostrym wierzchołkiem narzędzia. Obroty wrzeciona ustaw na 6000 i posuw na 200. OK. Kliknij OK i zapisz to narzędzie pod nazwą Frez Graver. OK. OK. Zamykamy i teraz wybierzmy to narzędzie. Wybierz frez graver. Wybierz obróbkę konturów. Tutaj wybierz wejście pionowo, geometria wybrana. W zakładce ogólne bez korekcji narzędzia i prostoliniowo. W zakładce poziomy i wejścia jako wysokość bezpieczną wpisz 25, jako odległość dojścia 5. I teraz tak, w tym przypadku będziemy grawerowali napis na dnie kieszeni, więc góra materiału dla tej operacji jest na poziomie dna kieszeni, czyli na poziomie Z-10, czyli tutaj musimy wpisać minus 10 i powiedzmy, że chcemy grawerować na głębokość 2 mm, więc głębokość końcowa będzie na poziomie minus 12. W zakładce dane obróbcze nic nie zmieniamy. Wyłączmy wejście i wyjście narzędzia. Kliknijmy OK i teraz zaznaczmy napis alphacam.
Zaakceptuj wybór prawym przyciskiem myszy. OK. I teraz do symulacji zaznaczmy operację frezowania kieszeni i grawerowanie napisu. Przeprowadźmy symulację i mamy ładnie wygrawerowany napis. Teraz wygrawerujemy napis 2019.